Korzystając z tej przestrzeni obfitości, obfitości manifestacji, kreacji, oh, wdzięczności, to może szybciutka wstawka o jakiejś przyjemności, o... No właśnie, jak można być szybciutko o przyjemności? Jeżeli przyjemność to jest właśnie podążanie, szukanie, odkrywanie. Więc oczywiście, że czasami możemy na czas zaliczać konkurencję, ale czasami przecież cudownie jest po prostu iść jakąś drogą, doświadczać, przeżywać, oglądać, smakować. Więc droga do przyjemności sama w sobie może być już przyjemnością. W zauważeniu tych wszystkich myśli, które czasami odbierają nam przyjemne życie. Pozwolenie sobie na przyjemne doświadczenie swojego życia poza tymi wszystkimi powinnam, nie powinnam, co mam do zrobienia, no, rozliczanie siebie za wszystko. Jakby cały czas ten niezdrowy wewnętrzny dorosły był w nas. Ten poganiacz z dzieciństwa, ten niezadowolony rodzic, który ciągle od nas wymagał czegoś więcej. I oczywiście na tamten moment to było, że oni nie wiedzieli inaczej, to był ich sposób motywowania nas. Ale moim zadaniem teraz jest zaopiekować się sobą inaczej. Bo to ja to zauważyłam, że może być inaczej. Bo to ja wiem, jak chcę, żeby było inaczej, więc tylko ja mogę dać to sobie. Bo to ja wiem, jak chcę, żeby było. I skoro ja odważę się i przełamię się sama w sobie do dawania sobie tego, czego właśnie oczekuję mm, dostawać. Poczekajcie, ja to zrobię troszkę inaczej. Będzie mnie słońce mniej raziło, zdecydowanie przyjemniej. I jak ja sobie pozwolę to dostawać, Pozwolę sobie to czuć. Ja troszeczkę straciłam wątek chyba, więc, mm, więc albo mi się niechcący uda wrócić, albo po prostu będzie zupełnie o czymś innym. Pozwolenie sobie na zatrzymanie i na czucie przyjemności. Przecież dopiero wtedy, kiedy ja odkryję tę swoją drogę do przyjemności, kiedy nauczę się, a mogę się nauczyć tylko po drodze, bo to po drodze będę tak jakby, tak jak w grach komputerowych, że poziomy się zalicza po kolei. Im dalej, tym trudniej, bo ja się muszę nauczyć jakichś nowych kompetencji. I pozwolenie sobie na odpuszczenie, na, na siedzenie ze sobą, ze swoimi myślami nie na temat kogoś, tylko na temat swojego doświadczenia siebie w tej chwili, w tym życiu, w moim życiu, jaka ja jestem, mm, jaką siebie manifestuję w świecie, jaka chcę być dla innych. Czy ja wierzę w to, że to jaka ja chcę być, to ja taka jestem, czy ja do tego dążę? Bo jak gdzieś w środku nie wierzę i mm, podkopuję sama siebie, to, to wiadomo, że rzeczywistość będzie mi to pokazywała w taki sposób, że, mm, że będzie mi potwierdzała to, że nie do końca taka jestem. A ja jednocześnie będę rozliczała innych, że mają tak o mnie myśleć. Słabe. Wracając do przyjemności. Pozwolenie sobie na wyjście z myśli, pilnowania innych w ich światach, w moim świecie. Stanięcie w moim własnym świecie do mnie, do moich czuć, do moich zachowań, do moich potrzeb. Co mi jest potrzebne, żeby sobie to dać. I wyjście z tej roli tego marudnego dzieciaka, któremu się wydaje, że zjadł wszystkie rozumy i wszystko wie i um, no, no, tak jak ja już wiem, ja już wiem, ja już to wszystko robiłam, ja już tego nie zrobię, ja już to sprawdzałam. No to jeżeli ty przestajesz próbować sprawdzać różne rozwiązania, tylko siedzisz w miejscu narzekania, no to po prostu zostaniesz w miejscu narzekania. Jeżeli cały czas próbujesz coś zmieniać, jeżeli cały czas coś ulepszasz, coś update'ujesz w tym miejscu, w którym jednak no nie do końca jest ci wygodnie, no to masz szansę doświadczyć czegoś lepszego, czegoś więcej, czegoś Czegoś bardziej, co chcesz. Więc po prostu no, zaprzestanie próbowania jest w ogóle jakimś samobójstwem. To po pierwsze. Po drugie, no chęć i sama motywacja doświadczenia własnej przyjemności, doświadczania siebie w przyjemności, doświadczenia życia w przyjemności, w szczęściu, w miłości, w radości, w obfitości. Przecież każdy z nas tego chce. Więc jak siedzisz i tak, ale ja to tego nie mogę mieć, bo ty tego nie rozumiesz, bo ty masz tak, bo ty srak, bo ty owak. Kuźma. <laughs> Sama po prostu byłam mistrzem w gadaniu w taki sposób. I no i naprawdę czuję, że mm, powinnam dostać Oscara za, za te wszystkie role, które odegrałam. Ofiar bidulek i, i innych cierpiętnic, męczennic, pomagaczek. I to nie znaczy, że ja nie pomagam, że nie jestem dobra, bo mnie tamto wszystko, te wszystkie uuu, to się kojarzyło z czymś, co jest dobre. Ale czy naprawdę tak na logikę to myślę, że tak wygląda dobro? Że jest a, bida z nędzą, uuu, cieniutko, o, tu boli, tu strzyka, tam brakuje, tu nie ma. Że tak wygląda dobro? Że taka jest moja definicja? Jeżeli tak myślę, że taka jest definicja, no to takie dobro dostaję, to takiego dobra mam więcej. Jeżeli uświadomię sobie, że dobro ma zupełnie inną <laughs> definicję, że dobro to jest natura, to jest obfitość, to jest doświadczanie, to jest radość, to jest zachwycanie się innymi, zachwycanie się sobą, pozwolenie sobie na zachwycenie się sobą, odpieprzenie się od siebie samej, że coś tam jeszcze powinnam, że czegoś jeszcze nie mam, że nie wiem, że, że powinnam wyglądać jakoś inaczej, że w ogóle, a kto wie, jak ja powinnam wyglądać? Kto ma na to definicję, jak ja powinnam wyglądać? Przecież kto ma definicję, jak wygląda idealna wiewiórka? Czy jest definicja na wygląd idealnej wiewiórki? Ma ogon, ma łapki, ma coś tam i orzeszki. Człowiek ma ręce, nogi, głowę, ma potencjał myślenia za siebie. Więc co my robimy z naszymi życiami, z naszą przyjemnością, z naszym doświadczaniem? To jest totalnie tylko i wyłącznie nasza bajka, nasza odpowiedzialność.
No, do roboty. Jeżeli chcesz ze swojego życia zrobić arcydzieło, to po prostu zacznij się zachwycać swoim życiem, tym, co już masz. Bo jak chcesz mieć więcej, a nie doceniasz tego, co masz, to z jakiej paki masz dostać cokolwiek więcej, skoro nawet tego nie potrafisz docenić. A każdy moment, każde miejsce, w którym jesteśmy, na pewno jest idealne i na pewno jest warte docenienia, zauważenia, bo my chcemy być doceniani i zauważani. Więc najpierw róbmy to samo innym, innym ludziom, innym przestrzeniom, innym sytuacjom, innym myślom, emocjom. To też wszystko prosi o docenienie, zauważenie. No to tym pięknym, optymistycznym akcentem dzień dobry. Dzień dobry. Dziś jest ostatni dzień lipca. Dziękuję.